Dzień dobry, z tej strony ja, Dzonko3, a dzisiaj jak ułożyć zabawkę z kangura matematycznego. A więc zapraszam do oglądania. Najpierw trzeba ją rozłożyć. Kula składa się z sześciu różnych części. W różnych zabawkach, zależy jak się dostanie, są różne kolory. Więc trzeba zacząć najpierw od takiego klocka, który ma tutaj te półkule, no ta część zewnętrzna, jeden taki klocek i taki klocek tutaj na dole. Do tego trzeba wziąć taki klocek. I teraz łączymy to w ten, czekajcie, w ten sposób. Tak, tutaj. I dalej bierzemy ten biały klocek, to znaczy u mnie biały. Najlepiej odwrócić to sobie w tak, trzymać to tak. I wychodzi nam coś takiego. I dalej jest już prosto, bo bierzemy taki klocek, który ma tutaj nieregularne wejście. I jak mamy tak, dajemy tutaj. Tu, gdzie jest ten kangur, pisze. Następnie bierzemy ten klocek, który ma regularne tym razem wejście i dajemy je tutaj. I następnie mamy to. Dajemy go tutaj. I wyszła nam kula. A więc to było na tyle, ja byłem Dzonko3. Dzisiaj było jak ułożyć tą kulę z kangura matematycznego. I no, wpadnijcie na mojego TikToka, do moich kolegów na YouTube i na Twitchu. No i co? Piszcie, jakie gry chcecie, czy może chcecie też jakieś niektóre zabawki, które jak się je układa. A więc to by było na tyle, ja byłem Dzonko3. <clears throat> No i pa!